No, a Assassin's Creed Shadows, kurwa, szesnaście giga. A spierdalajcie, kurwa, idę spać. <laughs> Ale.
Ogór ma takie, kiedy wszyscy już są na erze szybkiego internetu, a on dalej w ka ka kamień łupie.
On dalej korbką.
O nie.
Ci kurwa nie śmiej, bo znowu ci ten sąsiad kabel przegryzie.
Nie, po tym co zrobił, stwierdził, że nie dotyka niczego. <laughs>
To jest taka podpowiedź, że dzisiaj powinienem sprzątać. Chyba. Ale gdzie ja po nocy sprzątał będę pojebało ich.
Szpital?
Mm, możemy na... A nie, bo tam nie ma tego. Koro... Koronki, tu możemy.
Monkey.
No bo...
No to powiem ci, że będzie lipa. No tu za dużo tych wysokich budynków jest. Chyba to snajper na snajperze będzie.
Snajper, ale szpital jest najwyższy w tamtej okolicy.
Dobra, lutować skrzynki.
Jest, jest, good, good.
O, i maska od razu. Taki saki.
Kawasaki?
Uuu, saki, saki.
<laughs> Maseczka, proszę bardzo, cyk.
Przykre jest, że w B O sześć nie można wyzywać ludzi.
Ale nie wiem, czy polski, czy polski język wychwytuje.
Możesz. Kto się mówi, że nie możesz? Możesz, kurwa.
Wykry, wykrywa wszystkie słowa, gwiazdkuję je.
A z ryzykiem.
Raz napisałem ten.
Kurwa, nie chodzi mi o czat, ja pierdolę.
<laughs> On na proxy.
Na proxy, kurwa. <laughs>
To już wiesz lewe.
Przecież wczoraj...
Bek, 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 Beku wróci z urlopu, to sprawdzimy.
Tak, tak.
Przecież wczoraj jak trafiłem... Wczoraj jak trafiłem do Gułagu, to mi jakiś Polak, kurwa, z trybun, że o kurwa, gin, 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 rzucał we mnie kamieniami. Potem go dorwaliśmy, kurwa, jak wyszedłem z Gułagu i a kurwa, gin Polaku, robaku jebany, do niego mówię. <laughs>
I bak, cyk, u, kurwa, update. Za karę, kurwa.
Chyba tak. No, ty kurwo prostacka.
Wyzywasz, to teraz będziesz miał update.
Tusze.
I to nie od nas, jeszcze z Ubisoftu przy okazji.
Tak.
No ale Ubisoft to się postarał i tylko szesnaście giga zapierdolił.
Oho. Coś, nie, coś bardzo złego się zaraz stanie.
Zesrasz się?
Tak, bo kurna ciśnie.
<laughs> Ale trafiłem, lol.
O nie! To trzeba...
Razor Grab do ciebie skoczył.
No nie gadaj.
No.
No tak.
Kurna, bo się zesrą.
Dobrze, kurwa. Będziesz miał, będzie ci się lepiej siedzieć na pływającym fotelu.
Oj, to nie będzie pływający.
W namiocie, w, nam, w namiocie jest tutaj.
Mówisz, że jakbyś siedział na grochu?
Raczej na dzidzie. O nie, fałszywy alarm to tylko pierd.
<laughs> Kurwa, żebyś się nie oszukał.
No, też tak właśnie kiedyś miałem.
Oszukałeś się?
Tak.
I będzie, będzie zaraz kochanie, masz acze? Ale T V K?
Raz zaufałem swojej dupie i to był zły, zły pomysł. No nie widzę go z tego. Eee, Makarena. W sumie to mamy helkę, możemy na stadion wlecieć, ej. Pany.
Oh yeah.
Ej, safe tu jest. Sprawdzałeś, czy dostałeś tego operatora, czy nie?
No w wydarzeniu sprawdzałem, nic mi się nie wyświetla, że go mam.
No to w tamtym, w tym rogu musisz zobaczyć, czy jest na złoto zaznaczone.
Coś.
Tam robię misję.
To jest skończyli.
Tuszę.
To to L T V jest. Wysiedli z niego.
Na sklepie, no. Tam.
Uuu. Ktoś do mnie strzela.
Jest gracz rozwalony. Do mnie też coś woli. Snajper. A, tam, tam. Po rokach, po lewej stronie.
Tu. Koronka jest pod nami, no.
Mhm.
Dojazd koronki?
Tak, o tu. Tu jest jeden. Tu biega. W namiocie jest. Tutaj. Tu jest drugi.
A, to jest...
A to ty tym latasz.
Ta. Tu jest.
A ja, a ja do tego waliłem. <laughs>
Tu jest.
Kurwa mać. Ach, chuj. Ty, dobra.
Dobra, ja zeskoczyłem.
Gracza miałem u góry u siebie.
Lecę za koronką. Oho, i już zrobił misję.
Ale wiem, gdzie jest. Dostał.
Stacja benzynowa.
Leży.
Podnosił się. Moździerz na nas! Ale Helki nie trafił. Hehe.
Snajper do mnie bił, kurwa, tylko zdążyłem uciec, helkę schować.
Na sklepie.
szesnaście koła. Czekaj, trzeba, trzeba coś kupić. Yy, skrzynka ten, to kupimy i P S P kupimy.
Bimbal, weź sobie tego.
Selfa.
Mam, wziąłem sobie.
No to niepotrzebnie kupiłem.
Ktoś do mnie strzelał?
Coś strzela. A, bo oni podchodzą z tej strony, ty.
No i se podchodził.
Leży.
Aj! Podnoszę się.
Leży. Czekaj, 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 nie, nie podnoś.
Spoko, pod ten. Mam już, tam jest drugi self przy sklepie jeszcze.
Dobra, lecimy, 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 bo ten.
O kurna. Pany gazu!
Uważajcie, po prawej mamy graczy, po prawej mamy graczy tu.
Biegnie dalej. Leży.
Jeszcze jeden gdzieś tu był.
Był.
Ale się zmył.
Dobra.
Przed nami z budynka strzały.
Ta. Ten budynek. Guys.
Zeskoczył.
Proxy miałem.
Też miałem.
No gdzie za drzewem? Nie chowaj się. Nice.
Robię misję na sklepie.
Zrzut, zrzut wzięli na sklepie.
Kasetuwa leci na sklep.
Bo nasz tam się wali.
Dojechał go ktoś.
Mhm. O, dostałem ze snajp- od snajpera. Z lewej strony. To gracz, to gracz.
Podno... Po...
Leży, jeszcze jeden. Biegnie.
Leży. Podnoszę naszego.
Jest, są na dachu.
Ta. Pieprzone snajperki. Dostał płyty. Nie wie skąd. Dobra, oni są tu na tym dachu. Chyba zeskoczyli.
Auto jedzie.
Ktoś tu biega.
Jest, jest na dachu.
Po drugiej stronie są, po drugiej, po drugiej stronie już są tu.
Są na dachu.
No jak, kurwa. Dobra, przepraszam, chuj.
Dojechałem go. Mamy sklep, trzeba wykupić.
Ja mam już tego.
Wy macie gułag.
Ja mam, ja mam gułag jeszcze.
Lesiu, mów mi.
Yy... Muszę... Podchodzi z twojej prawej. Idzie.
A mnie zaczął wyzywać.
Cofnął się na swojego respa. Dobra.
Że kampie. Ja pierdzielę.
A rozjebałeś ich wszystkich tam?
Ta, leżą.
Kurwa, ja z graczem chyba się biję.
Mogę wam kupić tego.
Dobra,
Loadouta.
Ja wezmę swoje rzeczy.
No jeszcze, no minuta niecała.
dobra, możesz mnie wykupić.
Dobra. Gracz? Chyba. Jestem pewny w stu procentach. To co, kupować ten? Czy podniesiesz?
Ja mogę lecieć na swoje.
No to, no ta, masz czterdzieści sekund.
Ja zdechłem tu gdzieś. Tak, są moje rzeczy. No i gra gitary.
To jest czerwony A K, A K siedemdziesiąt cztery.
Maska, stuwa.
O chłopie, kilo zrobione, nawet rozrzutu nie ma, nic, nie?
Proxy mam.
Mam komę.
My byśmy musieli wziąć pojazd, panowie, i się ruszyć, a nie tak z buta iść. Przez to, żeby nas snajperzy nie ściągnęli.
<laughs>
Niebieskiego bierzemy, czy nie?
No, tak na otwartej przestrzeni jest, ale podjedziemy, no w sumie.
O ile, o ile będzie chciał wsiąść.
No.
Tam będzie grać w biegu? Tu? W biegu.
Biegnie, tu, tu są przed nami. Podnoszę się. A, zabili mnie.
Skąd, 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 kurwa, skąd?
No to gracze byli w ogóle... Jeszcze tu jest. No, nie mogę, bo gułag jest. Na garażu tam przed ogrodzeniem był.
Jeszcze tutaj snajper gdzieś wali.
Słyszę voice.
No, dobra, ściągnięty bucik. Tu był gościu. Ze swój rzeczy chciał zgarnąć. A, fajnie, nie wiem, czy dostałem. W powietrzu.
Moździerzowym.
O, nalotem.
Wszyscy żyją, dobra.
O. Enemy soldier.
Nasza sieka, kurwa.
O panie, ile tu rzeczy.
Trochę się ich tu wysypało, nie?
Tak. O Boże, jak to kosi, ty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Proxy mam.
Mhm.
Lesio, tu jest maska.
Ja mam na sto procent mam maskę.
Nie masz.
Nie no mam, ja mam maskę.
Pokaz... Nie pokazuje mi, żebyś miał. Na dach jest wejście? Takie.
Proxy, Kosowo.
No właśnie cały czas mam je.
Bo trzeba ich trochę zachęcić, o. Zrzut, zrzut wzięli na sklepie. <laughs>
Nice.
O kurwa, snajper tam. Kurwa.
Teraz jakiś albo.
No tak.
Po drugiej stronie. Tam.
A, to są gracze. Coś jedzie. Płyty.
To są.
Po płytach.
Jedzie G L T V, G L T V do nas. Jedno po mnie.
Ta, to oni na tym L T V gadają. Dostał.
Wykupili się na sklepie.
A. Płyty dostał.
Bimba tam jedzie z nimi. Krótko. Wykupili się znowu.
Płyty.
Naciąga ostrzał.
Uważaj, uważaj.
Kurwa, z lewej strony, z lewej strony mamy.
Plecy, bimbal. Noknięty. Nice. Jeszcze jeden powinien być. Tu są. Tu, tu, tu. Biegają niżej.
Dobranoc.
Snajper jakiś do mnie walił.
Teraz gdzieś z tamtej strony, no. Ale bardziej od tych.
Ja już wiem, już wiem, ja już widzę, już widzę, widzę ich. Widzę go. Tu jest za tymi.
Ej, to ostatni, to ostatni zostali.
Tak, to są ostatni.
Czekaj, kupuję nalot i im tam push. Jest, jest, jest jeden w środku.
Ale go ściągłem, jak się położył, to było go widać całkowicie.
O Jezu. O Jezu, patrzcie na, patrzcie na to, patrzcie na to.
Leży. Nice.
Lesiu, cheater.
Rozumiesz to? Zero Retaila, nie? Człowieku, co to robi?
Elegancko.
<clears throat>